Dzień dobry, 13 kwietnia. Jesteśmy teraz w innej pasiece. Dzisiaj pokażę, jak zapobiegam powstawaniu nastrojom rojowym. Pełnia kwitnienia sadów 13 kwietnia, pełnia kwitnienia mniszka. No, rok trochę zwariowany, no ale musimy zapobiegać powstawaniu nastroju rojowym, bo od wtorku, od poniedziałku, właściwie od wtorku ma być ochłodzenie. Pszczoły są rozpędzone, jeżeli nie będą miały co nosić, no to się zaczną w pasiekach kłopoty. Przygotowałem wcześniej w pracowni korpusy, które będziemy wkładać między dwa gniazdowe. Korpus taki, przygotowany w pracowni, składa się z 6 ramek suszu po zeszłorocznym miodobraniu oraz 4 ramek węzy. Metoda, którą stosuję, polega na tym, że tak jak wspomniałem, między dwa korpusy gniazdowe dajemy ten trzeci po to, żeby sprowokować matkę do jeszcze intensywniejszego czerwienia. Pszczoły karmicielki, żeby miały co robić z wyprodukowanym przez siebie mleczkiem. No i generalnie, żeby rodziny doszły do wysokiej siły. Zerkniemy też przy okazji do nadstawek, wybierzemy też pyłek. No to w takim razie zaczynamy. Pokażę też, w jaki sposób sprawdza się rodziny pod kątem nastroju rojowego. To będzie pierwsze sprawdzanie. Natomiast następne sprawdzanie będzie za tydzień, za 2 tygodnie. Sprawdzimy, czy odbudowały nam te korpusy, które mówiliśmy. To jest nadstawka. Tak jak wspominałem na ostatnim filmiku, przekładam zawsze dwie ramki z gniazda. To są tutaj ta, widać zresztą czerw trutowy tutaj i tutaj ta rameczka. Natomiast my musimy się dostać do gniazda. Jak widać, pożytek jest, bo są nadbudowy, także jest na razie dobrze. Ten moment jest zawsze trochę stresujący dla pszczół. Pokażę od razu, w jaki sposób sprawdzamy pod kątem nastrojów rojowych rodziny. Jeżeli byłyby mateczniki, byłyby tutaj. To są miseczki, to są dopiero miseczki. To są dopiero miseczki, one są puste. Tutaj one nie są zaczerwione. Ta rodzina nie jest w nastroju rojowym jeszcze. Jak widać, świeży nakrop, jest pożytek pszczoły. Wszystko właściwie, wszystkie wolne przestrzenie zalewają w tej chwili świeżym nakropem. Jest rodzina też z matką zarodową, z białym opalitkiem.
No już to trochę waży jednak. I tak jak wspominałem wcześniej, między te dwa korpusy gniazdowe dajemy trzeci. Zawsze lepiej jeszcze wyrównać te rameczki, żeby je ułożyć. Ramki po miodobraniu bardzo dobrze wpływają na pszczoły. Proszę zwrócić uwagę, one już tutaj przechodzą. Jeżeli byśmy dali sam korpus węzy bez ramek suszu, przy gwałtownym ochłodzeniu gniazdo podzieliłoby się na dwie części, jak gdyby na część dolną i część górną, natomiast tutaj by nie wchodziły. A przez to, że tutaj jest też susz, tworzą się takie mosty, jak gdyby, i dzięki temu pszczoły do górnego korpusu również przechodzą. Pracę mamy w tym ulu skończoną. Idziemy do następnego. Ten ul jest już na czterech korpusach. Nie bardzo pamiętam, co było przyczyną, że są na czterech, ale najprawdopodobniej to, że tutaj jest po prostu dużo miodu już w tym ulu. Miód, jeszcze pierzgę. Tutaj, o, jeszcze, tutaj też się leje, ale zaraz sobie sprawdzimy, co się w gnieździe dzieje. Myślę, że w gnieździe dzisiaj będzie potop. Jeżeli byśmy przełożyli ramki z czerwiem do czwartego korpusu, czyli do drugiego nadstawkowego, pszczoły te u góry mogłyby poczuć bezmateczność i mogłyby na tej ramce założyć mateczniki ratunkowe. Natomiast ja mam metodę taką, że daję nad kratę, czyli korpus ten z ramką przekładaną daję nad kratę, czyli nad gniazdo. Węze dużo, jak widać, budują. Węza już zaczerwiona i damy ten korpus. Kolejny. Można to też w ten sposób robić. Przy okazji sprawdzimy rodzinę pod kątem nastroju rojowego. Czy są jakieś mateczniki. Ale tutaj nie będzie, bo jest za duży. Tutaj nawet miseczek jeszcze nie ma. Ale tak jak mówię, w momencie kiedy przyjdzie... Oj, matka sobie spaceruje. Dobrze, matka poszła do góry.
Dajemy tutaj i sprawdzimy jeszcze, jak dzisiaj wygląda sprawa z pożytkiem. No widać, że zalewają właściwie wszystko. Teraz szczepnę to na ramki. Proszę zobaczyć, jaki potop jest. To jest dzisiejszy świeży, dzisiejszy zbiór, dzisiejszy nakarm. Nie będę mocniej szczepywał, bo tu jest poławiacz pyłku i nie chcę, żeby się to wszystko nalało do poławiacza pyłku. Niestety idzie ochłodzenie. Jeżeli by to ten pożytek miał trwać i pogoda jeszcze z tydzień, 2 tygodnie, to myślę, że byłyby bardzo fajne zbiory. Niestety pogoda trochę nam pokrzyżuje plany, aczkolwiek może się okazać, że we wtorek, w środę te ramki, które tutaj są w nadstawkach, będą się nadawały już do wirowania, bo pszczoły przestaną latać, przestaną nosić, odparują to wszystko. No i będzie dojrzały miód. Pokażę jeszcze wybieranie pyłku, jaki pyłek mamy w ulach. Tu jest mniej troszkę. Tu jest troszkę więcej. Pyłek różnokolorowy, to nie jest pyłek taki jak przy monokulturach, na przykład rzepaku, tylko one tutaj noszą po prostu z wielu rodzin pożytkowych. Jutro zaczynam wychów matek, ale już nie będę filmu o tym robił, bo w zeszłym roku zrobiłem. Myślę, że za tydzień, za 2 tygodnie spotkamy się znowu. Dziękuję bardzo.